No.
Okej, czekaj, niech się trochę zbierze ludzi. Czekaj. Ludzie muszą widzieć. Okej, już są dwie osoby. Cztery. A też można to zacząć. To ja może zacznę. Witam serdecznie wszystkich. Jest godzina 18:44. W tym momencie bardzo mocno wieje wiatr i wydaje się, że może być jutro nie za ciekawa pogoda, jeżeli chodzi o warunki atmosferyczne.
Ale nawet jeśli będzie nie za ciekawa pogoda, to liczymy na gorącą atmosferę na boisku.
To na pewno też nie muszą się na tyle martwić piłkarze tą aurą ze względu na dach Stadionu Narodowego, który w każdej chwili może zostać zamknięty. Jakie masz wrażenia po konferencji prasowej? Chyba było troszkę za dużo pytań do trenera Ireneusza Mamrota i jednak te 15-16 minut, które było, delikatnie obciążyło jakieś tam chęci do późniejszego odpowiadania na te pytania.
Znaczy, wydaje mi się, że trener Mamrot już na samym początku konferencji, jak wchodził, to wchodził z nastawieniem, że to będzie szybka akcja, kilka minut, a z każdą kolejną minutą widać było, że no, tak jakby już on chce przejść do działania, chce już przejść na boisko. No, piłkarze, bo z trenerem przyszedł Kuba Wójcicki i teraz Romańczuk, no, byli troszkę jakby bardziej wyluzowani, ale jednak widać było po trenerze, że był zaskoczony, że to trwa aż tak długo i że jest aż tyle pytań.
No i też piłkarze nie są przyzwyczajeni do tak długich wypowiedzi. Zazwyczaj te wywiady mimo wszystko trwają krótko i widać było, że dla <clears throat> Kuby Wójcickiego i Tarasa Romańczuka to jest mimo wszystko nowa sytuacja i na pewno są podekscytowani, bo też po rozmowie z Jesusem chociażby mogłeś wywnioskować, że spora część na pewno piłkarzy o wiele bardziej emocjonuje się samym meczem, aniżeli w jakikolwiek sposób by się nim stresowała.
Jak rozmawiałem z Husem, to on podkreślał, jak pytałem go, czy na przykład czuje większą presję przed jutrzejszym meczem, czy to przez grę na Narodowym, czy to przez grę o puchar, to on mówi, że to nie jest presja, to są emocje, to jest entuzjazm i taka chęć, żeby już nastąpiło teraz. Już nie mógł się doczekać tego meczu, żeby zagrać i wygrać to trofeum dla nas i myślę, że większość piłkarzy podchodzi do tego meczu tak jak on.
Jakie masz przewidywania?
Trudno tą chwilę cokolwiek powiedzieć, bo Jagiellonia ostatnio nas nie zadowalała, ale Lechia też często rozczarowywała, więc obie...
No nas Lechia nie musiała zadowalać, więc to jest akurat w porządku.
Ale wydaje mi się, że oba zespoły będą miały coś do udowodnienia jutro. Oba będą walczyły o historyczny wynik, o przejście do historii i każdy wynik jest możliwy.
Dlatego będziemy trzymać kciuki zarówno za jedną i za drugą ekipę. Zapraszamy na naszą stronę zoltoczerwone.pl, gdzie można zobaczyć wszystkie materiały z dzisiejszego dnia. Jutro również będą one się na bieżąco pojawiały na naszej stronie i na mediach społecznościowych. Dodatkowo warto też śledzić te media społecznościowe pod kątem właśnie tego typu łączeń, które na żywo postaramy się robić na samym finale. Nie mamy pojęcia, jak będzie z możliwościami technicznymi, bo ile dzisiaj jest jeszcze na stadionie w miarę luźno, to jutro myślę, że to obostrzenia i jakiekolwiek filmowanie czegokolwiek może być utrudnione. Dziękujemy wszystkim za obecność i zapraszamy jutro i dzisiaj.
Zapraszamy.
Dzięki.